Choć z czwartego ci okienka wabi naga półpanienka, odpuść, kusi nie przypadkiem, wibrującym lśniąc pośladkiem. Miłość twa jak w starym kinie, z wiatrem wierzysz, nie przeminie. Wiedz, że harcerz pije, pali, a go na tym nie złapali. Skiba big cyc konwenansu, kpi z miłosnych twych awansów. Gdzie standardy? Przez kobietę utraciłeś autorytet. Wróć do żony w średnim wieku, opamiętaj się człowieku. Czwarta władza ci doradza, choć się dzisiaj z nią nie zgadzasz. Kazio, Kazio, odkochaj się, Kazio, Kazio, odkochaj się. Czwarta władza ci doradza, choć się dzisiaj z nią nie zgadzasz. Tobie, Kazio, nie ta siuśka, potrzebna jest mamuśka, która nie opróżni konta, a przytuli i posprząta. Kazio, Kazio, odkochaj się, Kazio, Kazio, odkochaj się. Czwarta władza ci doradza, choć się dzisiaj z nią nie zgadzasz. Cóż miłosne twoje chucie, to moralne jest zatrucie. Biznesmena co o zdrowi szkodzi, to ekspremierowi. Kazio, Kazio, odkochaj się, Kazio, Kazio, odkochaj się. Czwarta władza ci doradza, choć się dzisiaj z nią nie zgadzasz. Spójrz, jak stoisz dziś w sondażach i się na nie nie obrażaj. Naród, Kazio, to rzecz święta, widział w tobie prezydenta. Kazio, Kazio, odkochaj się, Kazio, Kazio, odkochaj się. Czwarta władza ci doradza, choć się dzisiaj z nią nie zgadzasz. W tej kadencji zdaniem gremi słońce krąży wokół ziemi. Tak wskazują dziś sondaże, ja sprzeciwić się odważę. Kazio, kochaj, pieść by chuć, móc miłością swoją wzmóc. Kazio, kochaj, pieść by chuć, móc miłością swoją wzmóc. Kazio, kochaj, pieść by chuć, móc miłością swoją wzmóc. Kazio, kochaj, pieść by chuć, móc miłością swoją wzmóc.